Ogromna kopuła, którą można dostrzec z kilkudziesięciu kilometrów. Nic dziwnego, że to miejsce ma moc przyciągania. Przyciąga pielgrzymów, osoby szukające bliskości z Bogiem, chcące się zanurzyć w modlitwie, ale nie tylko ich. Święta Góra pod Gostyniem przyciąga także tych, którzy wcale nie należą do mile widzianych gości. Wojna siedmioletnia, trwająca od tysiąc siedemset pięćdziesiątego szóstego do tysiąc siedemset sześćdziesiątego trzeciego roku, ogarnęła swoim zasięgiem kilka kontynentów. W historii Gostynia i Świętej Góry zapisała się bitwa, do której doszło piętnastego września tysiąc siedemset sześćdziesiątego pierwszego roku. Ta potyczka to jeden z najbardziej znanych militarnych epizodów tych ziem, mimo że dzisiaj trudno trafić na jakiekolwiek namacalne jej ślady. Pod Gostyniem starli się Rosjanie z Prusakami. Ci pierwsi stacjonowali w Gostyniu, traktując miasto nad Kanią jako karczmę. Spokojne dni przerwała informacja o zbliżającej się armii pruskiej. Był to pruski korpus dowodzony przez generała lejtnanta kawalerii Friedricha von Platena. Do grodu nad Kanią zbliżały się dwa bataliony grenadierów, dziesiąty regiment dragonów i czarnych huzarów, nazwanych tak od koloru mundurów. Kiedy przebywasz w Gostyniu i chcesz się schronić przed wrogiem, logicznym wyborem jest Święta Góra. Stąd dobrze widać okolice. Tutejsze zabudowania stanowią dobrą osłonę przed ogniem wroga. Tak też oczywiście zrobili Rosjanie. Za murem klasztoru, przy drodze w stronę Drzęczewa, stworzyli zwarty obóz, składający się z pięciu tysięcy wozów taborowych. Na von Platena czekało około czterech tysięcy żołnierzy, pięć haubic i dwie armaty. Broniąca się armia popełniła dwa błędy. Pierwszym była rezygnacja z obsadzenia piechotą samego miasta, drugim brak obsady w zabudowaniach klasztornych. Ten drugi błąd był tak naprawdę wielkim szczęściem dla klasztoru. Dzięki temu nie uległ on zniszczeniu. Prusacy z kolei przekonani o rosyjskiej obsadzie wewnątrz klasztoru i po krótkim szturmie przekroczyli bramę. Wielkie było ich zdziwienie, kiedy nie napotkano nieprzyjaciela. Po sforsowaniu muru uderzono bezpośrednio na rosyjski obóz. Potyczka była wygrana. Rosjanie zaczęli uciekać w stronę lasu. Szturm prusackiej piechoty i konnicy doprowadził do prawdziwej rzezi, w której zginęło około dwóch tysięcy Rosjan. Tak duże starcie na szczęście nie zostawiło na Świętej Górze śladów. Jedyną widoczną dzisiaj pamiątką po nim jest kula armatnia wmurowana nad bocznym wejściem do bazyliki. Kilkadziesiąt lat później, w okresie wojen napoleońskich, w klasztorze pojawił się ciekawy gość. W tysiąc osiemset szóstym roku stacjonował tutaj ze swoimi wojskami Hieronim Bonaparte, brat Napoleona.
W trakcie drugiej wojny światowej, w okresie lata i jesieni tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, w klasztorze przez pewien czas przebywała jedna kompania Ordnungspolizei pod dowództwem S S Brigadeführera Oskara Knopfe. W styczniu czterdziestego piątego roku Niemcy byli świadomi, że wróg nadciąga. Artur Greiser, namiestnik kraju Warty, chciał utworzyć kilkadziesiąt batalionów pospolitego ruszenia. W klasztorze mieściła się między innymi szkoła pożarnictwa i to właśnie to miejsce wybrano jako punkt mobilizacji pierwszego rzutu gostyńskiego czterdziestego piątego Batalionu Volkssturmu. Do zbiórki doszło szesnastego stycznia. Kilka dni później zaczęło się masowe wycofywanie niemieckich oddziałów i ich ucieczka na zachód. Niestety na Świętej Górze ten okres przebiegał dość burzliwie, głównie za sprawą stacjonujących tam oddziałów węgierskich. Madziarzy przed ucieczką zdążyli ograbić klasztor. Na tych epizodach kończy się wymienianie obecności obcych wojsk w świętogórskim klasztorze i jego okolicach. Oby na tym poprzestało. To miejsce w swoim charakterze nie ma nic wspólnego z wojną i przemocą, ale jest pięknym świadkiem trudnej historii tych ziem.